Szokująca zmiana w pytaniu na śniadanie. Program poprowadzi znana blogerka Tamara Gonzalez Perea, czyli Macademian Girl będzie prowadzi pytanie na śniadanie w parze z dziennikarzem sportowym Robertem El Gendy. Do tej pory blogerka nie miała tego typu doświadczenia w swoim życiu, jednak sam program doskonale zna. Kilkakrotnie pojawia się w nim jako go albo ekspert. Nowa para prowadzący zadebiutuje przed wakacjami i w okresie urlopowym będą mieli okazję udowodnić widzom, kreska w badze telewizji polskiej podjęli zbuszną decyzję. Tamara Gonzalez Perea ma 28 lat i mieszka w Szczecinie. Ukończyła architektur WNTRZ. Wzięła udział w pierwszej polskiej edycji programu Agent Gwiazdy. Oprócz prowadzenia bloga ma swój kanał w serwisie YouTube, na którym udziela rad na temat mody i urody.